Wioleta Szarwas. Słomkowy kapelusz. Dotykam krawędzi lipcowej chwili, gdzie morze zmywa ślady obecności. Spóźnione szepty wracają do brzegu, jakby wiedziały, że są ostatnie. Błękit przygasa w ramionach ptaków. Wyszczerbiona muszelka ociera się w kieszeni o małą kroplę ciemnego bursztynu. Oczy zachodzą mgłą, zaciśnięte dłonie zostawiają blade półksiężyce. Jedynie słomkowy kapelusz pamięta wplecione we włosy szelest twojego oddechu. Cichnie sosnowy las, a żagiel nasiąka słoną wilgocią. Pod naszym drzewem rozkwita mech.